Siema, witam was już w ósmym dniu fazowych kryształów na blockstarplanet. Już niewiele nam zostało do końca. Możecie napisać, czy nadal zbieracie te kryształy fazowe, czy was już to znudziło na przykład. Ale dobra, przejdźmy sobie od razu do fazowych kryształów. No to ogólnie tradycyjnie zaczynałem od tego wielkiego drzewa, ale muszę was zdziwić, bo dzisiaj tam fazowego kryształa nie ma, a znajduje się obok w sumie. Tutaj mamy taką, nie wiem, taki fotel, nie wiem, co to w ogóle jest, taka... O, skrzynka, a nie wiem, co to jest. Tutaj z tyłu tej skrzynki, czy cokolwiek to jest, mamy kryształ fazowy. No i dobra, lecimy sobie dalej. Teraz tutaj, gdzie mamy tą brzozę, tutaj gdzie jest taka brama brzozowa, tutaj mamy takie liście, no to mamy na lewo tutaj, jak skoczycie, fazowy kryształ. Lecimy sobie dalej. Teraz lecimy sobie tutaj, gdzie mamy ten parkiet do tańczenia. Można się nieźle zabawić. Tutaj mamy kryształ fazowy na tym właśnie drzewku, wyżej tego parkietu. Teraz lecimy sobie tam, gdzie jest hotel, a jest on tutaj. Idziemy sobie tutaj po schodkach i tutaj mamy, gdy wchodzimy na pierwsze piętro, dziurę w ścianie, więc sobie wchodzimy. Mamy kryształ fazowy. Teraz sobie stąd wylatujemy z tego hotelu. Lecimy sobie tutaj, gdzie jest napis VIP u góry, tak, a tutaj na prawo są takie domki i tu mamy w takim kółeczku kryształ fazowy. Teraz lecimy sobie tam, gdzie jest ten misiek, króliczek. Tutaj mamy drzewko u góry, jest kryształ fazowy. Fajnie, lecimy sobie dalej. Teraz lecimy sobie tam, gdzie jest taki zakrzywiony domek i tutaj sobie wskakujemy na ten zielony zakrzywiony domek do góry. No i tutaj mamy kolejny kryształ fazowy. No i dosłownie obok mamy kolejny. Tutaj mi wystarczy zeskoczyć w dół, no i na prawo tutaj macie taką dziurkę, no i tu na prawo właśnie znajduje się ten fazowy kryształ. Fajnie. Teraz kolejny znajduje się w tym domku czerwonym, różowym. Tutaj na piętrze mamy kryształ fazowy. Teraz lecimy sobie dalej, tędy, tędy, lecimy sobie prędko. No i tutaj w tym miejscu mamy kolejny, tutaj gdzie jest taki domek, a tutaj obok jest teleport do tamtego miejsca na samej górze Nexusa. O, tam się ono znajduje właśnie, więc sobie zbieramy. No i ja, <laughs> co ja zrobiłem? Ja nie mogę, dobra, zbieram, jest. No i mam wszystkie kryształy fazowe, więc dzisiaj szybko poszło. Udało mi się w miarę szybko je wszystkie zebrać. Oddajemy sobie teraz sobie kryształy fazowe. Mam już 40 tych rdzeni fazowych, więc naprawdę dużo. No jak wam się taki odcinek spodobał, to pamiętajcie, łapce w górze, subskrypcji oraz dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!